Przecież jestem ojcem, muszę być odpowiedzialny.
Poczekaj chwilę, poczekaj. Wróćmy na chwilę do tej opowieści.
Okej, no więc jestem na motorze, dojeżdżam w to miejsce, zatrzymuję się na rozstaju dróg i, i nie wiem, dokąd jechać. I wtedy wyciągam tę dziwną monetę i podrzucam ją. I czuję się... Ja, ja wiem, że muszę dokonać wyboru.
Może próbujesz się wydostać, uciec? Może to twoja podświadomość każe ci tak pędzić.
Podświadomość.
Z głowy nie można wyjść.
Z głowy nie można wyjść.